Siemaniu, chyba wam nie muszę przedstawiać tej gry. Chyba każdy ją zna, pewnie. No pewnie. A jak ktoś naprawdę nie zna, to naprawdę to trochę dziwnie, ale ten to jest, jeśli chodzi o polski, to ten przetrwanie klęski żywiołowych. Trzeba przetrwać po prostu klęski żywiołowe. No chyba to jest bardzo proste. Muszę sprawdzić, czy się w ogóle nagrywa. To ja zaraz wrócę. To się nagrywa. Sorry, ale po prostu musiałam wyciszyć dźwięk, bo to był straszny szum, okropny szum. O, bo tego akurat nie znam, bo jestem nowy, jeśli chodzi o tą grę. Jestem nowy, jeśli chodzi o tą grę. Sorry, że nie przyłożyłem tutaj mikrofonu. Czasami on się mi psuje. O, co to będzie, ale co to będzie? Jakaś baza wojskowa. Coś myślę, że to będzie troszkę trudne. No weź się steruj. Tutaj czołgami jadą. Ale beka. Ja bym chciałbym się bardzo, bardzo, bardzo bym się chciał schować gdzieś. Tylko że ktoś mi o imieniu gracze na tej grze mi przeszkadzają. Nie! Nie, nie. To był zły pomysł, żeby tutaj wchodzić. To był zły pomysł, żeby tutaj wchodzić. To był zły pomysł. Hopsa. Nie. Widzowie, my to przetrwamy. My to przetrwamy. My damy radę. My to przetrwamy. My jesteśmy mistrzami w tą grę. O i dopiero to pierwszy odcinek tego. Ale my to przetrwamy. Ja wam mówię, że to przetrwamy.
Boję się, mama! Kurde, ten odrzutowiec się psuje. W sumie jaki on jest wytrzymały, jak na taki samolot, jak taki 16, 20-tonowy samolot by mi przywalił, no to ja nie żyję już. Wyobraźcie sobie coś takiego, że 12-tonowy i taki pach! To jeszcze naprawdę inni ledwo żyją jeszcze, a my jeszcze jakoś żyjemy. Ej. Aha. To fajnie sobie żyliśmy, ale ciekawe, jak to z tamtej, z góry wygląda. Bardzo mi to interesuje. Pewnie... O. To fajnie sobie zobaczyłem. Będzie dzisiaj jeszcze drugi odcinek. <laughs> Sorry. I ten... No, nie wiem. Okej, nie będę drag-klikował na odcinku. Ja wiem, co to było. To będzie podłoga to lawa. Podłoga to lawa. Ja wiem, gdzie się schować, żeby to przetrwać. Ja wiem. Jestem w to mistrzem. No po prostu raz to już w to grałem, w tem akurat to samo. Proszę mi wejść na drzewo. Ej, ja już w sumie dawno wygrałem w tą grę. Proszę mi wejść. Wchodź tam! On ledwo mój to działa. Wchodzimy, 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 wchodzimy. O, tego nie było. Tego mówię, że nie było. Musimy się schować gdzieś. Tego nie było wtedy, chyba że był jakiś update. A, nie, my tego nie przetrwamy. Nie, zginiemy. Giniemy, widzowie. Giniemy. Naprawdę miło było was poznać, ale giniemy. Giniemy, giniemy, giniemy. A może jednak nie? Może nie? Może nie. Giniemy, może giniemy, może giniemy. Giniemy! No, no, zginęliśmy. Ale przynajmniej zginęliśmy w... Jak to się nazywa? No, nie wiem, jak to po prostu powiedzieć, że zapomniałem. Może nagram Clone Simulator?
On myślę, że tam doskoczy. Ojajaj. Oczywiście zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonem, bo sub bez dzwona to jak piesek bez ogona. No. Po prostu naprawdę niech się już to skończy. Tu ledwo ludzie. O, czemu tyle przetrwało, a akurat nie ja? Ojejku, no. Trochę mi się ścina. Może nawet nie trochę, tylko bardzo. Musimy rozgrzać komputer. Next. O! Działa. I te teraz dobrze działa w miarę. O nie! Ja wiem, co tu będzie się działo. Ja wiem. Ale teraz musimy się schować gdzieś solidnie. Tam, gdzie będziemy mogli to na bank przetrwać. W takim w miarę skromnym miejscu, mi się wydaje. Jak oni tam odlecą. Jak oni nie mogą odlecieć pewnie, ale gdyby mogli, to by było fajnie. A ona chce polecieć, ale sobie nie poleci. Komputer. Nie, my już giniemy. Znowu? Co? Nie, nie, nie. Ja tu wchodzę. Ja tu wchodzę, tak. Myślę, że tak będzie najbezpieczniej z nim, z moim kolegą. Tu powoli tak zjeżdżamy trochę. Jesteś za ciężki. Banana. Banana. Zobacz, banana. Banana. A ja lubię jeść kebaby, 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 baby, baby. O, co to jest te zielone? Le. Okay, my jakoś przetrwamy to. My to przetrwamy, widzowie. My to przetrwamy. Jak nie przetrwamy, to w 2 minuty minie 2022. I w sumie szczęśliwego nowego roku. Powiem wam, ale my tu przetrwamy. My tu przetrwamy. My jesteśmy mistrzami. No co robisz, no? Patrz, jak jedziesz. Jak jedziesz.
Przetrwaliśmy. Wygraliśmy. Przegrać nie mogliśmy. To by było niemożliwe, gdyby. To było w sumie całkiem łatwe, powiem. To była Essasito. Essa. Essa, essa, essa. Bardzo essa. Szkoda, że go nie można dobić. O, next map. Czyli zaraz się pojawi mapa. No nie, czemu to jest tak często, no? Tak bardzo nieładnie tak robić, że często tak by jest. Wszyscy lecą do helikoptera. My to przetrwamy. Ja, ludzie, wam nie polecam tam wchodzić, ale powiem, chyba tam wejdę, bo kto ryzykuje, nie pije szampana, więc wchodzimy. Wchodzimy. Oj. To my się widzimy, jak już tam wejdę. Nie. Ojejku, ojejku, jejku, wchodzimy. Wchodzimy, wchodzimy. O nie. Widzowie, już się destrukcja zaczęła. A ja jeszcze ledwo tutaj daję radę. No i zginąłem w bardzo łatwy sposób. Cudownie. To ciekawe, jak to z góry w sumie wygląda. Jestem bardzo ciekawy. A wygląda to źle. Oni tam giną jeszcze, no, ludzie niewinni. Znajdą się jacyś ocaleni, ale no. Ej, czemu ja nie mam aury? Tutaj zawsze miałem. Co to było? Ale ja zawsze daję aurę. No nie no. Ja zawsze miałam aurę. To tak nie może być. To jest niedopuszczalne. Opsa. To jest top 10 najlepszych survivalowców. Chyba. To są ludzie to są przetrwani? A, na tym serwerze. A ja lubię jeść, jeść, jeść kebaby, kebaby, baby, kebaby, baby.
A ja lubię jeść, jeść, jeść. Kebaby, kebaby, baby, kebaby, baby. I czemu mi się zastanawiam, czemu tak to dziwnie się biega? Tak gdzieś troszkę, o, chwilkę. To już nie wiem, co to jest. Chyba to było tornado. Już nie pamiętam. Tornado albo trąba powietrzna. Ja bym się schował w sumie w budynku, tam gdzie są najmniejsze pomieszczenia. Bo myślę, że tak będzie lepiej. Po prostu wiem, że no, się w dole zawsze się chowa. Więc ja schodzę w dół. To jest tak fajnie przytulnie całkiem. Komputery, ten jest mój. Gram w Bed Wars. Tu, tu, tu. Może kiedyś. Ale żyję. To jest najważniejsze, że żyję. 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 I ja to przeżyję. To przeżyję. Choć mam raka. Choć mam raka, to przeżyję to. Myślę, żeby za budynkiem lepiej byłoby się schować. Ciekawe, czy to w ogóle tutaj przetrwamy. Myślę, wiedziałem. Jakie to jest smutne. Przykre. Oni tam, że my tutaj jesteśmy ocaleni, a oni tam sobie giną. Oni nie chcieli. Oni nie chcieli źle. Widzicie, jak to wygląda, jak mam tak podniesione ręce. Nie mogę. Czy wy to widzieliście? Nie. Czyli my to przetrwamy, my to przetrwamy. My się tornada nie boimy. My się tornada nie boimy. A ja lubię jeść, jeść, jeść kebaby, kebaby, baby, kebaby, baby. Ojejku, przetrwaliśmy to, przetrwaliśmy to. Więc jest fajnie, jest fajnie. I jest dobrze. I będzie dobrze. A ja z bez włosów się z wami żegnam. Nara.